Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w kolejnym odcinku Głupków z kosmosu. W odcinku ostatnim dostaliśmy się do... Czyli tak, dostaliśmy się do, do za dużo powiedziane, niechętnie nas zawleczono do strefy pięćdziesiątej drugiej, gdzie jedyną, jedyną opcją, którą udało się wydostać, był stereo. Dzięki jego pierdowi, nawiasem mówiąc. Poza tym to jest nasza pierwsza okazja, żeby zagrać stereo.
O, patrz! Kosmiczna cegła!
Wow, kosmiczna cegła. Ciekawe, jak się nią rzuca. <laughs>
Znów udupiony.
No i to widać, że stereo jakoś mega nie przepada za swoimi kumplami.
Jeju, ten Candy to dopiero durnowata gaduła. Czysta histeria. Zdaje się, że ma teraz swoje trudne dni.
No właśnie.
Rozumiesz, co on mówi?
I teraz Gorgius.
To chyba niezbyt dobrze działa na trawienie.
No na pewno nie. Tamta brama jest zamknięta na razie na amen. Więc na razie nic nie zrobimy. O, hej kocie. Przywitaj się z YouTubami. No teraz nic nie powiesz? Kurde, trochę jest tu tych kosmitów. Mhm. To bodajże akcja się dzieje we Francji, choć pewności nie mam. A jeśli dzieje się we Francji, to drodzy Francuzi, już wiecie, na co idą wasze podatki. Strefa pięćdziesiąt dwa. Oczywiście teraz przelazłeś się miziać, kiedy nagrywam, co? A kiedy nic nie robię, czytam książkę albo coś innego, to nie. Po co? Prawda, kocie? A przestań się ocierać mikrofon. Uroki kotów. Nie wiem, czy to jest złośliwe, czy...
Hej, ludzie! Jak kiedyś urwałam się ze sznura i spadłam, to moi pasażerowie byli wstrząśnięci! Ha! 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 Kapujecie? Wstrząśnięci! Ha, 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 ha! Ale jaja! Ależ to śmieszne! No, śmiejcie się! Ha! Ha! Ha!
<laughs> Chujowe. Pierwsze piętro. Piosenkę z tej windy poznaję. Hmm, a co to dokładnie jest, nie wiem, ale wydaje się znajoma. Najwyżej napiszcie w komentarzu. Bo serio jestem ciekaw, bo nazwy utworu nie pamiętam. What to do, what to do. Plup.
Oczywiście wyrwał stamtąd Etno i Candy. Zaawansowane eksperymenty. Hmm, na jaki kolor węgla zmieni się kosmita, jak go przysmażymy prądem? Woluju, na czarny, kto by się spodziewał. Science, bitch! What have science done?
Ach, ach, od wielu lat czekam na tę chwilę. Czy lekarz używa miejscowego znieczulenia podczas operacji zmiany płci?
A teraz, drogie kolegie, pociachamy tą malą kosmitę i z czachy wyciągniemy ten przerośnięty mózg.
Ach, doktorze, sam pan nie wie, jaki ze mnie szczęściarz. A wkrótce będzie ze mnie szczęściara.
Zaklucz twarz, ty regeneracie!
<laughs> Regeneracie. Całkiem blisko, doktorze. Ale blisko to nie jest trafienie w sedno. Więcej drzwi nie mieli. I tak, tu sobie zapiszemy. No powiem tak, tu mam save z późniejszego etapu gry, dlatego że mi się mm, gra przewiesiła na amen w czasie nagrywania poprzedniego. Poza tym ja się cieszę, że... <coughs> Sorry, jeszcze trochę podchorowany. Cieszę się, że mm, nagrywam to na nowo, bo wtedy miał, że tak powiem, mm, ekran mi miga momentami na czarno.
A, co za niespodzianek! Oto stworami cwajglowny!
Ja, stwora mi Clygloven. Jeden head, drugi head, ręce, mózg, <laughs> nie, to jest złe, przewincie to dalej. Nogi i candy.
O, tak mi dobrze.
Ja, sznela, tak mi rób. Game over. Load game. Skrzyżowanie. I do kotłowni prościutto. Przejdźmy tędy. Czerwona butla gazowa.
Za ciężka!
No jak się nie chodzi na Pakerhala, to jest za ciężka.
Ta jest pusta.
No to ją bierę. Teraz tu, tu. Tu sobie zapiszemy, żeby nie latać później.
I tak powiem wprost. Butla, czyli zawór pierwszy tylko wpuści parę. To tyle. Butla druga. Już zupełnie inny efekt, ale się pewnie domyślacie przez tabliczki. Wiadomo, bardzo zaawansowany ośrodek badawczy i tak dalej, no to tabliczki muszą, muszą być, nie? Z firmy, kuźwa, tabliczki dla idiotów. Wszystko rysunkowo. Bo o co wiedzieć, jaki tam jest gaz? Po prostu jebnijmy czachę. Kogo to obchodzi? Po prostu jest zabójczy. Koniec pomostu. Zwłaszcza, że w tym ośrodku są praktycznie sami w cudzysłowie naukowcy. W tym kolega Igor, który zabił Boloka. I game over. Load game. I walniemy odpowiedni zawór. No, wróć. Czasami pathfinding bardzo. Teraz do sali sekcyjnej. I na koniec pomostu. I podłączamy. I obserwujemy efekt naszej ciężkiej pracy.
Ach, to znakomite znieczulenie, panie doktorze!
Das ist tylko krótki przerw, ale bo ja jeszcze z tobą nie skończyliśmy.
Ta mina jest pewnie zazdrosny, bo wszyscy poznali efekt działania gazu, on jest oczywiście za krótki. Profesor jest tak krótki, że jak siada na pudełku z zapałkami, to majta nóżkami. Ha! I tu nie zrobimy nic. Więc teraz trzeba zjechać na dół. Ale najpierw krótki save, szybki save'ik.
I pyk. Przeleź tędy. I tu mamy naszego kochanego Igora, któremu możemy podwinąć stopę, jak widać. A nie, najpierw mu wyjebmy buta. Bo czemu by nie? I dopiero teraz. <laughs> Au. I jeszcze jedna rzecz. Dość ważna. Czyli karta. No to praktycznie nie robi nic. Przynajmniej nic ważnego. <coughs> Przepraszam. Teraz się wróć. Albo tędy. Na to samo wyjdzie. I do wyjścia. I na korytarz. I znowu do suchej windy. Przejdź suchą windę.
No, powiedz, znasz może kogoś, kto pomógłby w początkach kariery młodej windzie, co?
Nie zrobiłbym tego ludzkości. Nie pomogę ci. Nie mogę ci pomóc, jestem koniem. Czy tam pływa to, co mi się wydaje? Przy to nie zwróciłem uwagi. Tak, to jest kurczak. <coughs> O rany. Ta gra jest coraz dziwniejsza momentami. Oczywiście, czy... Stopokontroler. Oczywiście wszyscy wiemy, że stopy mają najlepsze linie papilarne. I najbardziej unikatowe. Nawet w butach. I przejdźmy do śluzy. Oczywiście mamy candy.
Och, dzień dobry panu, nazywam się Candy Caramela i mam pewien problem. Muszę wydostać się z tej dziury. Może mógłby mi pan y, pomóc?
Dużo to ja nie zrozumiałem.
Och, naprawdę muszę się stąd wydostać. Tak, właśnie tak. Chcę się stąd wydostać.
Jakie znowu spaghetti? Nie, po prostu chcę się stąd wydostać!
A czemu nie spaghetti? Pytanie why not?
To taksówka, doprawdy? Jest pan wolny? Jasne, że mam forsę. Drogo pan sobie liczy. W porządku, jedźmy!
Więc primo, dlaczego nie spaghetti? Sekundo. Skąd ty teraz, Candy, weźmiesz forsę? Bo wątpię, żeby nasz kolega taksówkarz przyjmował w naturze. Co do Candy nie zdziwiłbym się nawet.
Dziękuję za podwiezienie, proszę pana. Tuszę, iż się jeszcze spotkamy. Spoko, bez obaw, jasne, że zapłacę. Niech pan zaczeka, muszę tylko rozmienić te drobne.
Zawsze się tak mówi. Dobra, przejdźmy tędy. I powoli do lokacji, w której spieprzyła mi się gra ostatnio i mam nadzieję, że tym razem mi się nie zwiesi. Teraz tędy. I tu. Ale jakby nie patrzę, to jest, że tak powiem... Kurde, zapomniałem jak się te pliki nazywały. No powiedzmy sobie wprost obraz płyty. Kocie, odsuń się. Sala sekcyjna. Muszę mówiąc, jak już wspominałem w odcinkach poprzednich, udało mi się naprawić jedną grę dzięki zrobieniu obrazu płyty jej. Bo tak to już płyta była kaput. Praktycznie.
Jest tam kto?
Prywatny ten dom jest, natychmiast wynoś się ty. Cię ostrzegałem, pamiętaj, że...
O kurde, robot z Minecrafta! <laughs> Więc, że tak powiem, jak już tutaj widzimy, sami się musimy stać robotem z, z Minecrafta. I wiele innych zepsutych robotów. Robot samica. No, poniekąd spełnimy marzenie Candy. Candy'ego. Candy. Operacja zmiany płci dla ubogich. W tym wypadku mamy.
Jest tam kto?
Panią witam w progach mych w herbatę zapraszam na nawet, a może innego coś. Trochę razem czasu spędzimy może, może.
<laughs> O, hej Gorgius. No okej, kolejny zapis. Wysypisko. I maść radioaktywna, bo czemu by nie? Weźmy trochę.
Eee. <laughs> I kolejny game over do kolekcji mamy. Trujące odpady. Flaki obcego. Bo czemu by nie? Mm-hmm. Coś jeszcze możemy? Chodźmy tu. Kolejne flaki obcego. Korgius, why you do this? Czacha obcego. Nie może to też wpierdolisz. Na szczęście nie. Mm-hmm. Przejdźmy tędy. Mała kostka obcego. Jaka będzie jeszcze potrzebna? Jak była mała? Chyba nie. Szybki zapis. Kurde, kot przeleciał, znaczy przyjdzie się tylko pochalać, a już wszędzie pełno włosów. I na ciuchach, i na klawiaturze. God damn it. Gorgius, kurde, te kocie ruchy. Kratki. Co możemy zrobić z kratkami? Hmm. Połączmy to z tym. I mamy im zaimprowizowany hak. Pełna prowizorka, ale polska myśl techniczna działa. <laughs> I po naszym haku. Drewniany klin. U, okej. I myślałem, że będzie po nas. To zapiszemy. I znowu się trzeba wspiąć. Coś tu, kolejny drewniany klin, tylko nie było go widać. I kratki. A, już pamiętam, okej. Okay. <coughs> No rany. Możemy to pominąć? Najwyraźniej nie. Dobra, rozumiem, kunsztowne animacje i tak dalej, ale... Powiedzmy tak, przy ostatnim dotknięciu radioaktywnej mazi, co nam nie zniknęło? Dokładnie, kości. Więc użyjemy mazi radioaktywnej jako chochli. Teoretycznie za dużo by się tam nie nabrało, ale zawsze coś. Bo wyleciało przed oczodoły.
I teoretycznie to powinno roztopić kraty. Teraz hop. Ładny skok. Godny Crasha Bandicoota. I kratki. Do you even chemistry, bitch? Mhm. Gaz rurka. Z tym chwilą nie zrobimy nic. Przejdźmy tędy. Jeszcze raz tędy. Kurde, tusze kosmitów. Tusze, iż to są tusze kosmitów. Tak wiem, to było suche. <laughs> Ale czemu by nie? Darbina. Przejdziesz w końcu? Dziękuję. Gdzieś tu był pusty hak. Dokładnie. Żelazny hak. Teraz wróć. I dół. <laughs> Ta precyzja. Żelazne, drzwi żelazne. No tak to chyba nie zadziała. Ma, nie wiesz co zrobić, masz problem? Napierdalaj! Dalej nie rozwiązaj problemu, napierdalaj mocniej! A tak serio nie. <laughs> Tędy, znowu tędy. Ale poniekąd trochę prawdę, masz problem, to napierdalaj. Tylko co innego może. I jest good. Jeśli to jest połowiczne rozwiązanie problemu. Nie zostaje ci nic innego, tylko napierdalać dalej w to, co poprzednio napierdalałeś. I jak widać działa. <laughs> A tutaj zapiszemy sobie grę. I w tym momencie się będę z wami żegnał. Jeśli wam się podobało, dajcie lajka, dajcie suba. A powiedzmy sobie szczerze, o te lajki głównie proszę dlatego, że im więcej będzie lajków, to ten film trafi do większej ilości osób, ponieważ YouTube go bardziej będzie polecał. A że tak powiem, trochę nasza mała, no mała społeczność, że, że tak już spowoli to nazwę, bo już mam prawie sześćdziesiąt subskrypcji, to miejmy nadzieję, że urośnie. No, szczerze mówiąc, no, chciałbym, żeby moje filmy trafiały do większej ilości osób. <laughs> Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Na razie, hej!